Cześć, Karolina z tej strony, zapraszam na kolejny odcinek Strefy Futbolu.
Dzień dobry drodzy Państwo, na odcinek zaprosił wyjątkowy gość, któremu życzymy, by w tej lidze, o której będziemy mówili w tym odcinku, zagrał już w następnym sezonie. Którą drogą, którymi drzwiami tam wejdzie, to już sprawa drugorzędna. Ważne, żeby mieć kolejnego reprezentanta w Lidze Mistrzów, bo to o niej będziemy dzisiaj mówić.
W ostatni piątek rozlosowano pary ćwierćfinałowe Ligi Mistrzów. Było to coś nowego, bo pierwszy raz bez Gianniego Infantino. A pary przedstawiają się mniej więcej tak, jak one były prezentowane wcześniej, czyli alfabetycznie. Atletico Madryt kontra Barcelona, Benfica Bayern, Manchester City PSG, Real kontra Wolfsburg i o czymś zapomniałem?
Nie, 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 tak jak mówisz, cztery mecze, cztery pary, dwie łatwiejsze, dwie trudniejsze, tak przynajmniej się wydaje w teorii, bo mamy dwóch takich bitych faworytów, to jest Real Madryt w meczu z Wolfsburgiem i Bayern chyba z najsłabszą w stawce Benficą. Oni powinni sobie przynajmniej w teorii poradzić o wiele łatwiej i już zaglądać do następnej rundy, do półfinału. Dużo więcej znaków zapytania i prawdopodobnie większe emocje możemy oglądać w spotkaniu Barcelony z Atletico, w zasadzie Atletico z Barceloną i Manchesteru City z PSG. Taki pojedynek nowobogackich, tak by się wydawało.
Teraz tak, teraz jak wtedy mówiliśmy, że to był hajsowników, to teraz to jest w ogóle już jakiś pojedynek hajsowników, to tak na czasie troszeczkę, co? Teraz w tym momencie.
Haha. Tak, drodzy Państwo, bo chwilę o tym meczu Atletico z Barceloną, czyli któraś hiszpańska drużyna będzie musiała odpaść. No i właśnie, która? Prawda? No, faworytem jest najlepsza drużyna świata, czyli Barcelona. No, to nie ulega wątpliwości, tak?
Fajnie było to usłyszeć z Dawida ust, natomiast na pewno gdzieś Barcelona w tym momencie jest drużyną, no ciężko powiedzieć, że gdzieś można ją ugryźć w taki sposób piłkarski oczywiście, natomiast no nie wiem, Atletico Madryt też sprawiało niespodzianki, chociażby ten pamiętne spotkanie na Santiago Bernabeu ostatnimi czasy szło im ciężko, a wtedy pokonali ich na ich stadionie, natomiast no, oni znają też się bardzo dobrze, tak, w tej lidze hiszpańskiej Atletico też ma jakiś pewnie patent na Barcelonę, w statystykach wygląda to różnie, natomiast znają się bardzo dobrze.
Mhm.
Ale faworyt tutaj w tym spotkaniu jest jeden i są nimi Katalończycy.
Tak, 2 lata temu Atletico udało się wyeliminować Barcelonę, ale to wtedy była inna Barcelona ze swoimi problemami.
Inna.
Teraz jest to drużyna taka naprawdę wymarzona, może najlepsza w historii, tak się przecież o niej mówi, ale co jest bardzo interesujące, to moim zdaniem, jeżeli jest drużyna na świecie, która może w dwumeczu z Barceloną rywalizować, to jest to drużyna Diego Simeone, bo jeżeli weźmiemy pod uwagę i zestawimy, czy Bayern, czy Real, no to oni nie dadzą rady.
Kompletna. Oczywiście. Mhm.
Bayern ma za słabą defensywę do Barcelony, Real, no to wszyscy wiemy, jak to się ostatnio toczyło. PSG to jeszcze nie jest chyba ten poziom Przynajmniej z Barceloną tam to i tak by gładko weszło.
Ten poziom.
No a pomijam Benfikę i Wolfsburg. Jedyną drużyną, która ma na tyle sprawną defensywę i jest na tyle zorganizowana i ma takie ambicje i takie chęci i taką wolicjonalność, mogącą rywalizować z Barceloną jest Atletico, ale czy w dwumeczu i czy dadzą radę, no to też jest sprawa no, wątpliwa.
Tak. No zobaczymy, ale mówię, też po meczu właśnie z PSV, tak?
Tak.
Wtedy był wywiad z Juan Franem i były pytania, co się stanie, jak na przykład trafią na jakiś tam inny zespół, bo wiadomo, że Atletico z tej stawce nie jest potentatem. Natomiast jedno takie zdanie z tego wywiadu zapamiętałem pomeczowego, że każdy, kto na nich trafi, będzie miał naprawdę utrudnione zadanie, no bo kto tak dobrze realizuje właśnie taktykę trenera, jak nie właśnie ten zespół, tak? No oni no naprawdę, jak już coś jest powiedziane w szatni, no to...
No tak, no.
A wiemy też, jak wygląda sytuacja przy linii, gdzie tam Simeone naprawdę no, krzyczy, warczy na nich, pobudza stadion, przecież wtedy naprawdę to jest zupełnie inna sprawa, natomiast no, Barcelona w tym momencie, no to są Himalaje piłkarskie.
No właśnie, no. No i teraz znowu taki pojedynek himalajski, ale teraz w kontekście tym finansowym. Manchester City kontra PSG, no i później w Paryżu PSG kontra Manchester City. Dwumecz naprawdę dwóch ludzi, dwóch drużyn z ogromnymi kieszeniami, pełnymi portfelami. No i też niezłym gwiazdozbiorem. Jak to ma wyglądać?
No właśnie, i teraz to jest dobre pytanie. No PSG ma tutaj, jedni mówią, dosyć duża jest ilość tych osób, która mówi, że to jest taka idealna, to jest furtka otwarta, że tak powiem, dla PSG, aby do tego półfinału w końcu awansować i w tym półfinale faktycznie zrobić coś niebywałego. Przy tym nakładzie finansowym, który wpompowano w ten paryski zespół, no ale co też po drugiej stronie będzie, no też Manchester City to nie wiadomo, czy też nie większe to pieniądze były wpompowane, bo przecież oni jeszcze w innej walucie, to w funtach tam było wszystko płacone.
No, tak. PSG jest bardzo mocne, prawdopodobnie poradzi sobie z Manchesterem City, bo gdzieś piłkarsko są chyba bardziej dojrzali i przynajmniej nie są tak wypaleni, moim zdaniem, jak właśnie podopieczni Manuela Pellegriniego. No i oni ten ćwierćfinał przebrną, ale myślę, że półfinał to jest ich ostatnia runda w tej Lidze Mistrzów i dalej nie będzie już nic. Finał jest zarezerwowany dla innych drużyn, nie chcę mówić jakich, ale PSG tam nie widzę, bo czy oni trafią w półfinale na Bayern, czy trafią na Barcelonę, czy trafią na Real Madryt, to to będą niesamowite pojedynki, ale myślę, że za każdym razem tym faworytem, na papierze przynajmniej, będzie przeciwnik PSG.
Ciężkie mecze. Niesamowite. Będzie przeciwnik. No ciekawa.
Widzieliśmy zresztą mecz Realu Madryt z PSG w fazie grupowej. Tam Francuzi byli piłkarsko może i lepsi, ale na koniec cieszyli się wtedy podopieczni Rafy Beniteza.
Również.
No, drodzy Państwo, tych dwóch par, czyli pojedynku hiszpańsko-niemieckiego i
Hiszpańskiego.
portugalskiego.
A, tak.
Specjalnie nie omawiamy, bo tam faworytów mamy dwóch takich bitych, a ewentualne ich odpadnięcie będzie wielką, wielką sensacją, ale my takowej nie wieszczymy. Lepiej skupić się na tych dwóch meczach, gdzie ta rywalizacja będzie naprawdę na ostrzu noża. Żegnamy się z wami w tym odcinku. Jeszcze oddaję głos, bo widzę, że zgłaszasz się, tak?
Chciałem tylko coś powiedzieć, na pewno któreś z tych spotkań trafi do naszego cyklu, do naszej nowej serii, czyli strefy hitów, bo no takie mecze jak na przykład PSG, czy City, czy po prostu Barcelona Atletico, no nie warto i nie wolno pomijać.
Tak, widzimy się w kwietniu w ramach Ligi Mistrzów. Tyle na dziś. Bardzo dziękujemy za obecność, za oglądanie. Zapraszamy na naszego Facebooka, na Instagrama i do komentarzy. Tutaj was odsyłamy, czekamy na wasze opinie. Kto ewentualnie? Barcelona, Atletico, może w tym pojedynku właśnie tych finansowych Himalajów. Kto wejdzie na sam szczyt? To jest pytanie do was.
Trzymajcie się ciepło.
Do zobaczenia. Świetnie, świetnie, dobrze. <laughs> Ale zakończę.